Raz, raz, raz. Dziękujemy bardzo za rokowe wprowadzenie do zbliżających się świąt. E, już bardzo proszę, ja będę musiał być dzisiaj obrotowy. Jakoś tak to zostaliście usadzeni i ustawieni. E, także za każdym razem, jeżeli będę tyłem do kogoś, to z góry przepraszam. E, witam wszystkich serdecznie, jak co roku. Spotykamy się tutaj w sali gimnastycznej, żeby rozejść się na e, święta z przekazanymi wzajemnie życzeniami. Ale nim życzenia, najpierw pewne informacje, które tradycyjnie też o tej porze przekazujemy, a tą informacją jest fakt, że parę tygodni temu, nie tak dawno, dokonaliście aktu wyborczego, niektórzy po raz pierwszy w swoim życiu, i wybraliście nowy samorząd pod kierownictwem Karoliny Misiorowskiej. Nim Karolina obejmie swoje rządy, nim Karolina obejmie swoje rządy, to najpierw dajmy głos samorządowi, który żegna się z wami. Pożegnał się mocnym uderzeniem w dniu wczorajszym. Żałuję, że nie słyszałem, ale też pożegnał się na słodko, więc myślę, że to był taki wstęp do pożegnań, a teraz oddaję głos przewodniczącemu. Proszę bardzo. Kochani, rzadko się zdarza, żebyśmy mogli się spotkać wszyscy razem. Są tylko dwa takie momenty w roku szkolnym. Pierwszy to jest pierwszego września, kiedy spotykamy się na dziedzińcu. Drugi to jest właśnie czas grudniowy. Już w takim składzie całej szkoły spotykać się nie będziemy. Niedługo odejdą maturzyści. Czerwcowe pożegnanie będzie w skromniejszym składzie, mniejszym, więc myślę, że jest to chwila wyjątkowa. I dlatego też proszę o uwagę.
Wiem, że potraficie się wyciszyć. Cichą noc zaśpiewamy za chwilę. Kochani nauczyciele, kochana dyrekcjo, kochani uczniowie, życzę Wam, żeby te święta, które są przed nami, były takimi świętami, które zapadną Wam w pamięć, żeby były tak serdeczne, tak ciepłe, że jak kiedyś pomyślicie o najmilszych świętach, żeby to były właśnie te. Życzę Wam oraz Waszym rodzicom, rodzeństwu, dziadkom, babciom, e, najbliższym, nieformalnym, żeby czas spędzony przy wspólnym stole był czasem magicznym, niezapomnianym. Żeby życzenia wypowiedziane w tym dniu spełniły się, żeby każdy moment spotkania w gronie najbliższych był przez Was pochłaniany w jak największym stopniu. Przed Nowym Rokiem się nie spotkamy, więc życzenia na Nowy Rok. Najpierw Sylwester, jak zawsze niezapomniany. I oczywiście musi być wystrzałowy. Ale bardzo proszę o rozwagę i wrócić z wszystkimi kończynami.
Natomiast najważniejsze życzenia są dla tych, którzy zbliżają się do skwitowania pobytu w szkole. Życzę zarówno klasom trzecim gimnazjum, jak i klasom trzecim liceum, żeby najbliższe egzaminy, jakie Was czekają, były na takim poziomie, aby Wasze aspiracje i marzenia były zrealizowane. Klasom drugim życzę, żebyśmy do końca roku dowiedzieli się, kto co realizuje, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. I z góry przepraszam za całe zamieszanie, ale no niestety przyszło nam uczyć się właśnie na Was. Klasom pierwszym życzę, żeby już nie zaglądały wstecz i nie szukały tych chwil niezapomnianych, spędzonych w gimnazjum, a żeby już się wprowadzili na całego do tej szkoły i tylko tą szkołą zaczęli żyć i przyjaciół znaleźli właśnie tutaj. Życzę Wam niezapomnianych, fantastycznych świąt i jak najlepszego nowego roku dwa tysiące czternastego. A teraz zapraszam na spotkania klasowe.